Naprawdę ładny rajd. Pozazdrościć to. To jeszcze ładnie się prezentuje w tym czarnym kolorze. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. sto, lewy trzy. Szybciej. Przecież trzyma. Lewy trzy długi. O, dobrze. O, właśnie tak, tył ma płynąć. Lewy trzy. Pięknie, pięknie. osiemdziesiąt, lewy trzy śliski. Dobrze. Niech on sobie narzuca, to nic nie tracisz. Prawy trzy długi, prawy trzy podbija. sto, hamuj w drugą. Prawy trzy śliski. Prawy trzy długi. Lewy trzy plus. W drugą. pięćdziesiąt, lewy trzy. Lewy trzy długi. Do prawy trzy, do prawy trzy, od razu za silos. Do lewy trzy długi, szybciej. Do prawy trzy do mety. Meta stop. Będzie bardzo dobry czas.
Ładnie, dwanaście dziewięćdziesiąt siedem.
Super, pierwszy czas.
Piąteczka.
dwanaście dziewięćdziesiąt siedem, no super.
dziewięćdziesiąt siedem.
Czyli na razie na pierwszym miejscu.
Eee, tak.
Teraz jechałeś na granicy, przód trzymał, a tył się ślizgiwał i, i pomagało.
Jeszcze nie.
No ale...
Ale było dobrze.
No. Czemu tak jechałeś od porządku od rana?